Witam Was bardzo serdecznie. W tym nagraniu chciałem się z Wami podzielić wiadomością, która prawdopodobnie ucieszy większość uczniów. Mianowicie pod koniec czerwca tego roku Ministerstwo Edukacji zatwierdziło nową podstawę programową, w myśl której wymagania z większości przedmiotów zostają mocno ograniczone, jak, samo, jak sami podają, o około dwadzieścia procent, także całkiem sporo. Wszystkie zmiany oczywiście są już podane na stronie rządowej Ministerstwa Edukacji. Tutaj jest też szczegółowo opisane, jakie zmiany następują. No i są załączniki do pobrania. Takim najważniejszym jest ten załącznik jeden do rozporządzenia L O I T. On ma około trzysta dziewięćdziesiąt stron, no i tam są rozpisane zmiany, szczegółowe wymagania ze wszystkich przedmiotów. Wymagania odnośnie matematyki są na stronie trzysta dwudziestej czwartej. To jest taki duży plik. Ja na swojej stronie przygotowałem dla Was wyciąg z tego pliku. Wymagania same dotyczące matematyki właśnie od strony trzysta dwudziestej czwartej możecie sobie pobrać taki mniejszy plik P D F i tu są wypisane wszystkie szczegółowe wymagania, jakie będą nas obowiązywać począwszy od pierwszego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. A na innej stronie dla odmiany przygotowałem różnicę pomiędzy dotychczasową podstawą programową, tą, która była przygotowana od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyli ta formuła dwa tysiące dwudziestego trzeciego, od dwa tysiące dwudziestego piątego roku początkowo miało zacząć obowiązywać więcej wymagań w myśl tej formuły, ale tutaj zostało jednak wprowadzone to ograniczenie i dużo zagadnień nie wejdzie, niektóre się przeniosą z poziomu rozszerzonego na podstawowy, niektóre w drugą stronę. No i tutaj przygotowałem dla Was właśnie takie podsumowanie tych zmian z tego pliku, który Wam przed chwilą pokazałem. Wszystkie linki dam Wam w opisie tego filmu, abyście sami mogli tam zajrzeć i przeczytać, co się zmienia, także odnośnie innych przedmiotów, których już nie analizowałem. Wasze podręczniki oczywiście dalej będą mogły być używane, po prostu wydawnictwa dostan-, dostarczą informacje nauczycielom, które zagadnienia z ich książek przestają być aktualne albo można które traktować już jako takie rozszerzenie nieobowiązujące na maturze. Do, jeśli przechodząc do szczegółów. Tutaj na swojej stronie wypisałem podstawę programową, która obowiązywała do tego roku w formule dwa tysiące dwudziestego trzeciego, no i kolorem niebieskim zaznaczyłem te rzeczy, które dochodzą, a czerwonym, które zostają usuwane, które się właściwie przemieszczają między poziomami podstawowym i rozszerzonym, a jeżeli coś jest zaznaczone tłustym drukiem, to wypada permanentnie lub dochodzi coś zupełnie nowego. Tak też w liczbach rzeczywistych zadania dowodowe, które wykorzystywały resztę z dzielenia, wskakują na poziom podstawowy, natomiast całkowicie wypadają nierówności z wartością bezwzględną.
One wrócą dalej w jakimś kolejnym punkcie, no ale to do, do tego jeszcze sobie za chwilę przejdziemy. O, tutaj w równaniach i nierównościach na poziomie rozszerzonym wracają równania i nierówności z wartością bezwzględną, natomiast tutaj z poziomu podstawowego wylatują całkowicie. Jeśli chodzi o wyrażenia algebraiczne, to wypada rozkładanie wielomianów na czynniki z poziomu podstawowego i już jest wymagane tylko na poziomie rozszerzonym. O, tutaj zaznaczyłem, że wskakuje i tak samo dodawanie i odejmowanie wyrażeń wymiernych wypada z poziomu podstawowego, wskakuje tylko na rozszerzenie. Natomiast z poziomu rozszerzonego wypadają całkowicie pierwiastki wymierne wielomianu. W praktyce i tak one się w ogóle nie pojawiały, więc to praktycznie żadna zmiana, ale tu już formalnie jest zaznaczone, że to od nas nie będzie wymagane. Natomiast dochodzi jako nowe zagadnienie trójkąt Pascala i symbol Newtona, chociaż on tak naprawdę już się pojawiał w kombinatoryce i rachunku prawdopodobieństwa na rozszerzeniu, także jest to taka zmiana niewielka, aczkolwiek być może jakieś algebraiczne rachunki z wykorzystaniem symbolu Newtona tutaj się pojawią jako jakaś nowość na rozszerzeniu. Ale nie spodziewałbym się tu specjalnie nic szczególnie nowego, ponieważ to zagadnienie tak naprawdę już było w rachunku prawdopodobieństwa na rozszerzeniu do tego roku. Także na razie zmiany względnie niewielkie, przesunięcie niektórych rzeczy z podstawy na rozszerzenie. W równaniach i nierównościach tutaj zaznaczyłem przykład, który podali, ale tak naprawdę to niewiele zmienia. Natomiast to, co się tutaj zmienia w sposób istotny, to, że już równań wielomianowych, które będziemy musieli umieć nadal rozwiązywać na poziomie podstawowym, nie musimy sprowadzać do postaci iloczynowej. Mają być podane od razu w postaci iloczynowej. Takie sprowadzenie do postaci iloczynowej zostało przesunięte do poziomu rozszerzonego. Tutaj to dodałem. Pojawiło się właśnie, wcześniej było wymaganie odnośnie tylko nierówności wielomianowych, a teraz dodatkowo doszły równania, także tak naprawdę zmiana żadna. Prostsze zagadnienie zostało dodane, przeniesione z podstawy na rozszerzenie. No i tak samo zostały przeniesione równania wymierne. Całkiem miłe zagadnienie, dosyć łatwe, z poziomu podstawowego zostało zabrane, może się pojawić tylko na rozszerzeniu, a na samo rozszerzenie zostało jeszcze dodane jako taka nowość, można powiedzieć, rozwiązywanie równań wielomianowych, które dają się sprowadzić do równania kwadratowego, w szczególności takie dwukwadratowe równania, czyli takie, w których mamy x w potędze czwartej, x w potędze drugiej, no i możemy wykonać podstawienie t równa się x kwadrat i to rozwiązać w ten sposób. Także to można powiedzieć jakaś tam jedyna nowość tutaj na rozszerzeniu, jaka dochodzi. Um, w układach równań nic się nie zmienia, w funkcjach też się względnie niewiele zmienia. Z poziomu podstawowego zostały za-, zabrane takie przekształcenia wykresów funkcji, jak odbicia symetryczne względem osi, natomiast doszła taka prosta funkcja homograficzna a przez x, proporcjonalność odwrotna, tego nie było, to się pojawia, a to, co zostało zabrane z podstawy, to wskakuje w rozszerzenie, natomiast jako ciekawostka z rozszerzenia wypada przekształcenie wykresu polegające na braniu wartości bezwzględnej. No dosyć prosta operacja, dziwne, że to wykreślili, no ale nie ma, więc tak to zaznaczyłem. Natomiast dochodzą dwie nowe rzeczy, posługiwanie się funkcjami złożonymi, znaczy wykonywanie złożeń funkcji, tego nie było, to jest nowość. No i jeszcze dowodzenie monotoniczności funkcji zadanych wzorem, też tego nie było, także dwie takie rzeczy dochodzą na rozszerzeniu, a w ciągach dochodzą yy, wzory ciągów określanych rekurencyjnie, też tego nie było, to jest nowość. W trygonometrii niewielkie zmiany. Z zakresu rozszerzonego całkowicie wypadają nierówności trygonometryczne, zostają same równania. W planimetrii wypada twierdzenie o dwusiecznej kąta i o kącie między styczną a cięciwą, no i dowody geometryczne pojawiają się już na poziomie podstawowym, zostały skasowane z rozszerzenia, ale to nie oznacza, że ich tu nie ma, cały czas tu są, po prostu ta pozycja przeskoczyła na poziom podstawowy i już tutaj jest od nas wymagana. Na rozszerzeniu oczywiście dalej też, chociaż już nie jest wymieniona. Geometria analityczna. Tutaj mamy taką zmianę, że na poziomie podstawowym wcześniej było wymagana, była od nas wymagana tylko postać kierunkowa prostej, a teraz została dodana jeszcze postać ogólna. Natomiast wypadła prostopadłość, sprawdzanie kiedy proste są równoległe i prostopadłe, były teraz zostały tylko proste równoległe, no i styczność do okręgu. Ta prostopadłość i styczność do okręgu pojawiła się na poziomie rozszerzonym. To jest dla mnie trochę dziwne, bo wydaje mi się, że prostopadłość prostych jest prawie tak samo prosta jak równoległość, no ale z jakichś względów wyleciało to z podstawy i prawdopodobnie nie będzie to od nas wymagane, chociaż na wszelki wypadek polecałbym mimo wszystko to wiedzieć. Ale no, z tego wynika, że raczej nie powinno się pojawić na maturze zadanie z prostopadłości prostych na poziomie podstawowym. No i permanentnie wypada odległość punktu od prostej. Był wzór na liczenie takiej odległości, no i teraz to już nie jest wymagane. Natomiast na poziomie rozszerzonym dochodzi wykonywanie większej ilości działań na wektorach. Wektory wcześniej już były obecne, teraz zostało podkreślone dodawanie wektorów, mnożenie ich przez liczbę i wykonywanie działań zarówno algebraiczne, analityczne, jak i geometryczne. To będzie po prostu pewnie troszeczkę położenie większego nacisku na wektory niż miało to miejsce dotychczas, ponieważ w, do tego roku właściwie można było każde zadanie rozwiązać bez nich, nawet jeżeli mogły się przydać, to dało się to zrobić inaczej. Teraz być może będzie na nie położony trochę większy nacisk. Natomiast wypadają punkty wspólne prostej i okręgu oraz prostej paraboli. Ma już tego nie być. W stereometrii pojawiają nam się walce, stożki i kule, czyli to, co wypadło w pandemii, teraz wraca. No i tak samo jeszcze jako ciekawostkę powiem w międzyczasie, że w formule dwa tysiące piętnaście dla tych osób, co będą pisały tą formułę, to też już wszystkie wymagania te sprzed pandemii będą obowiązywały. Już nie ma tych ulg związanych z pandemią, które były w latach poprzednich.
W zakresie rozszerzonym tutaj wypadają nam rzeczy, które po prostu zostały przeniesione do podstawy. Wcześniej na rozszerzeniu było pojęcie kąta dwuściennego między płaszczyznami. To już teraz w jakiejś prostszej wersji będzie od nas wymagane na podstawie. No i tak samo kąty między ścianami też będą wymagane na podstawie, też w prostszej wersji niż ma to miejsce na rozszerzeniu. Natomiast z poziomu rozszerzonego wypadło mm, określanie przekroju prostopadłościanu płaszczyzną. W kombinatoryce właściwie nie ma żadnych zmian. Tutaj zaznaczyłem to, co zostało wykreślone, aczkolwiek to niewiele zmienia, ponieważ mamy tutaj podpunkt o liczeniu wszystkich możliwych sytuacji z reguły mnożenia, dodawania, permutacji, kombinacji i wariacji, no i również w przypadkach wymagających rozważenia złożonego modelu liczenia elementów. Tego sformułowania już teraz nie ma, czyli można byłoby z tego wnioskować, że po prostu te zadania będą prostsze niż były dotychczas, no ale to trudno jednoznacznie zinterpretować. W rachunku prawdopodobieństwa wypada nam całkowicie, właściwie w statystyce wypada nam odchylenie standardowe. Tego już nie musimy umieć na poziomie podstawowym ani rozszerzonym, te wzory nam się nie przydadzą, natomiast na rozszerzeniu dochodzi nam wzór Bayesa, reszta pozostaje bez zmian. A jeśli chodzi o optymalizację, to dochodzi nam jedynie własność Darboux, czyli uzasadnienie, że istnieje miejsce zerowe funkcji, jeżeli e, funkcja zmienia znak na jakimś przedziale i jest ciągła, no to wówczas musi mieć miejsce zerowe. Także ta własność Darboux nam dochodzi, reszta pozostaje bez zmian. Czyli generalnie dosyć mało zmian, mimo że tutaj trochę tych czerwonych i niebieskich tekstów pozaznaczałem, ale zmiany są w sumie dosyć niewielkie. Takie nowe zagadnienia, które dochodzą, to są pojedyncze zagadnienia do niektórych działów. Część zostało przeniesionych z podstawy tylko na rozszerzenie, czyli to można powiedzieć ża- żadna zmiana, bo wcześniej były na rozszerzeniu, a teraz po prostu nie są wymagane na podstawie. Także ogólnie rzecz biorąc, myślę, że matura powinna być łatwiejsza, chociaż dochodzi kilka nowych zagadnień, które oczywiście trzeba będzie opanować względem tego, co było od nas wymagane w poprzednich latach. Jeżeli chcecie mm, obejrzeć sobie te nowe wymagania bez moich pozaznaczonych tutaj kolorowych y, fragmentów, no to oczywiście też przygotowałem dla Was takie, y, taką stronę z tymi wymaganiami już pod nową maturę dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Tutaj jest też plik do pobrania ze strony C K E z tymi wymaganiami, już ten właśnie wycięty z tego trzystudziewięćdziesięciostronicowego P D F-a, sam fragment dotyczący matematyki. Ten duży plik też oczywiście możecie pobrać, sprawdzić tam przedmioty, które Was interesują Ogólnie rzecz biorąc, spore cięcia w wymaganiach, także powinno być łatwiej. Niektóre zagadnienia dochodzą, tak jak na przykład w geometrii, walce, stożki, kule, ale to nie są jakieś bardzo trudne zagadnienia, natomiast część też takich mniej przyjemnych wypadło, jak nierówności trygonometryczne, chociaż one w praktyce też się właściwie nie pojawiały na maturze, zazwyczaj to były równania. Także generalnie zmiany względem matury z lat ostatnich powinny być słabo zauważalne, powinny być niewielkie. Obostrzenia związane z pandemią już całkowicie znikają od najbliższego roku, jeszcze teraz w sierpniu osoby, które piszą poprawkę, piszą na starych zasadach, natomiast to, co wejdzie od pierwszego września, to będzie dotyczyło zarówno zmian w podstawie programowej w nauczaniu szkolnym, jak i potem na egzaminach. Także z mojej strony w tym nagraniu byłoby na tyle. Wszystkie linki dam Wam w opisie, żebyście mogli sobie sami to też przeanalizować. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do usłyszenia. A, jeszcze jedno miałem powiedzieć. Na stronie C K E mamy już dostępny ogólny informator od dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Tam również są różne ciekawe informacje odnośnie tego, co jest wymagane na maturze, kto może przystępować do jakiej matury. W szczególności na stronie piętnastej mamy taką tabelkę, kto może zdawać maturę w formule dwa tysiące piętnaście, kto zdaje w formule dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Także jeżeli zdawałeś bądź zdawałaś maturę kilka lat temu i się zastanawiasz, czy dalej możesz zdawać w formule dwa tysiące piętnaście, no to tutaj wszystko jest rozpisane i można sprawdzić, kogo dotyczy jaki rodzaj matury. Od najbliższego roku będzie tylko formuła dwa tysiące piętnaście, formuła dwa tysiące dwudziesta trzecia, bez ulg covidowych, tylko będą obowiązywały te wytyczne, które sobie w tym filmie pokazaliśmy, no i wytyczne z dwa tysiące piętnastego roku dla starej formuły, ale też już bez tych ulg covidowych. Tutaj mamy informację, też Wam podam link do tej strony, a propos formuły dwa tysiące piętnaście, że od roku dwa tysiące dwudziestego piątego w formule dwa tysiące piętnaście będzie przeprowadzany na podstawie wymagań ogólnych, a nie tych szczególnych w dwóch ostatnich latach.